Dzień dobry Państwu, szalom. Jesteśmy dzisiaj przy dziewiątej parszy Księgi Szemot. Parsza Ki Tisa. Ki Tisa. Co to znaczy? Ki Tisa et rosh bnei Israel lefakdihem. Czyli gdy podniesiesz głowy synów Izraela przed ich dowódców, czyli policzysz, można powiedzieć, że gdy policzysz synów Izraela, to każdy z nich powinien dać pół szekla świątynnego i być zapisanym. Oczywiście ci synowie Izraela muszą mieć ukończone dwadzieścia lat. I tak wygląda sytuacja rozpoczęcia parszy Ki Tisa, czyli liczenia mężczyzn, Izraelitów, wszystkich tych, którzy ukończyli dwudziesty rok życia. I w zasadzie jest to, tak jakbyśmy powiedzieli, kontynuacja poprzednich parsz, czyli tej parszy Teruma i Tesawe, gdzie budowana jest świątynia. Ten szekiel świątynny jest między innymi przeznaczony na to, żeby tą świątynię budować. Po prostu jest to zrzutka, ja bym to dzisiaj określił, wszystkich mężczyzn Izraela po ukończeniu dwudziestego roku życia, którzy mieli wnieść swój materialny, nie tylko rzeczowy, ale też i taki gotówkowy wkład w budowę świątyni Boga. I tak też się dzieje. Przeznaczone, te środki przeznaczone są na, na naczynia, na olej, na wszystko to, co jest niezbędne do budowania świątyni. Mało tego, wyznaczony zostaje specjalny, wyjątkowo uzdolniony człowiek, Becalel, który ma budować, tworzyć, ma mieć pomysł twórczy, artystyczny na wykonanie poszczególnych elementów świątyni, na, tych, na wykonanie tych wszystkich przedmiotów liturgicznych. I nie tylko na budowanie namiotu, na budowanie ołtarza, na wykucie świecznika. To, to wszystko ma być wykonane rękoma rzemieślników pod kierownictwem Becalela, tego specjalisty, specjalisty wyjątkowo uzdolnionego rzemieślnika. I w zasadzie można powiedzieć, że parsza przebiega, tak powiedziałbym, tradycyjnie. Budowana jest świątynia. Moshe dostaje zlecenie od Boga, wykonuje dwie tablice i z tymi tablicami udaje się na górę po to, żeby Bóg wyrył na tych tablicach dziesięć przykazań. I tak rzeczywiście się dzieje. Moshe idzie na górę, nie ma go przez jakiś czas i raptem następuje coś, co powiedziałbym tak zaburza dotychczasową konstrukcję związaną, czy też ten przebieg zdarzeń związany z budowaniem świątyni. Bo w zasadzie świątynia jest budowana i raptem dzieje się coś, co jest zupełnie niespodziewanego, nieprzewidzianego. Otóż w momencie, kiedy Moshe znajduje się na górze, lud, który pozostał na dole, niecierpliwi się, mówi w ten sposób. Lud, który znalazł się na dole pod, pod górą, lud widział, że Moshe opóźnia zejście z góry, więc zebrał się wokół Aharona i przemówił do niego. I jak co przemówił? Otóż Bóg, lud mówi tak: zrób, e, zrób nam bogów. Nieprawdopodobna historia. Nie ma przez pewien czas Moszego, a lud zaczyna się buntować i mówi: zrób nam bogów. Mówi do Aharona. A co Aharon mówi? Tak, dobrze, ja to zrobię. Zdejmijcie złote kolczyki, które są w uszach waszych żon, i z tych kolczyków odleję wam nowego Boga. Historia niesamowita. Mamy z jednej strony budowanie świątyni, wszystkie czynności, które są przedsiębrane. Moshe jest na górze, rozmawia z Bogiem. Bóg wyry, wyrył na tablicach przykazania dla ludu Hebrajczyków, dla ludu izraelskiego, Izraela. A ten lud na dole mówi: ja nie chcę tego Boga, daj mi innego. Mówi do Aharona. Pytanie jest takie, czy i w jakim zakresie Aharon tutaj popełnił przewinienie, w jakiś sposób ugiął się pod wolą tego ludu. Może to być związane z tym, że tak naprawdę rola Aharona jest troszeczkę... On, on był pełnomocnikiem Moszego. On tłumaczył to, co Mosze mówił i to, co Mosze usłyszał od Boga. Ale tak naprawdę jego odczucia, może, nie wiem, jego odczucia, jego poczucie więzi z Bogiem z tego wynika, mogło być trochę dziwne. Tak mi się, tak mi się wydaje. No przecież miał być kapłanem Boga, a raptem odlewa ze złota cielca. Złoty cielec. Pojawia się złoty cielec. Bóg, widząc to, co się dzieje, zwraca się do Moszego: zejdź, bo lud, który wywiodłeś z ziemi egipskiej, stał się zepsuty. Mosze schodzi z góry natychmiast. Widząc, co się dzieje, rzuca tablicami, tu rozbija je i wzywa do siebie. Oczywiście wrzuca tego cielca w, w ogień, topi go, ale wzywa do siebie tych, którzy będą, którzy wierzą w tego Boga, którzy są mu bliscy, którzy się nie zawahali. I tak też się dzieje. Wokół Moszego zbierają się lewici. On nakazuje im przybrać miecze i rozpoczyna się rozprawa z tymi, którzy zbudowali, którzy wierzyli i uwierzyli w Złotego Cielca. Ginie trzy tysiące mężczyzn. Rodzi się pytanie, jak, jak to było możliwe, żeby w tak krótkim okresie czasu ten lud, który no, tak naprawdę zawdzięczał Bogu wszystko, co do tej pory się działo i to swoje przetrwanie, raptem się zbuntował. Mówi, nie chcę tego Boga.
Czy tak ma postępować wdzięczna społeczność? Bóg mówi, że lud jest jaki? Lud jest y, y, uparty, zepsuty, skłonny do zła. To są słowa Boga. I mówi tak, nie, ja, ja nie będę między wami. Mówi do Moszego, koniec. Ja nie będę między wami, dlatego gdybym ja był między wami, to bym musiał was zniszczyć. W związku z tym nie będę ja, będzie opatrzność, będzie moja obecność. Moja obecność pójdzie i was poprowadzi, poprowadzi ciebie. W pierwszej wersji Bóg mówi, zniszczę cały lud. Moshe przebłagał Boga. Mówi, nie, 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 to, to, to nie tak. Ten lud oczywiście jest zepsuty, jest krnąbrny, jest zły, jest uparty, ale wybrałeś przecież ten lud. No nie możesz tak pokazać Egipcjanom na przykład, że wybrałeś ten lud po to, żeby go zniszczyć. A przecież dałeś im to zadanie do wykonania. Ale to są tylko ludzie. Słabi, nierozumiejący. Budują cielca. No dlaczego budują cielca? I dlaczego pojawia się cielec złoty, złoty cielec? Myślę, że chodzi o to, że lud Izraela wyszedł z Egiptu, z kraju, z krainy, z państwa, w którym czczono bogów o kształtach odzwierzęcych też. Horus. Więc to były, to były postacie, które były bliskie wyobrażeniom tego ludu. I dlatego też mowa jest o cielcu jako o tym takim odzwierzęcym odzwierciedleniu wierzeń egipskich. Tak myślę, że tak to wyglądała sytuacja. Ale nie ma go, został zniszczony. Bóg mówi, koniec, ja nie będę z wami. Może moja obecność pójdzie i poprowadzi cię.
W związku z tym Moshe wychodzi z obozu. Nie może mieszkać wśród tych ludzi. Stawia namiot poza obozem. Wszyscy go obserwują, jak on się zachowuje. Wtedy, kiedy on wchodzi, wtedy, kiedy pojawia się obecność boska, pojawia się obłok, który symbolizuje rozmowę Moszego z Bogiem. Wraca do obozu. Ludzie są przerażeni tym, co się stało, pomijając oczywiście tych, którzy zostali zamordowani przez Lewitów. Ci, którzy się sprzeniewierzyli. I tak naprawdę mamy taką sytuację, tak jakby z innej bajki. Z innej, bo, bo, bo do tej pory budowaliśmy świątynię, zajmowaliśmy się przedmiotami. I raptem pojawia się coś, o czym powiedziałem wcześniej, coś, co nie przystaje zupełnie do y, historii budowania świątyni, budowania obiektu, który, w którym będzie spełniane y, liturgia oddań, oddań dla Boga. I tutaj możemy tak się też zastanowić, czy rzeczywiście o to chodzi, czy, czy rzeczywiście to miał być taki przypadek, taka, taki jakby powiedział, wtręt do tej, do tej budowa-, do tego budowania świątyni? Czy to nie jest coś, co musiało się zdarzyć, co musiało być niezbędne i konieczne? Dlatego, że pamiętajmy o drugim przykazaniu, o przykazaniu z Parszy Itro: nie będziesz miał innych bogów. Może tak powinno to wyglądać. Może przed zakończeniem budowy świątyni ten lud musiał mieć to uświadomienie sobie tego drugiego przykazania. Nie będziesz miał innych bogów. No, co się dalej dzieje? Moshe oczywiście rozbił tablicę. Bóg wzywa go do siebie. Masz wyciosać nowe tablice, napiszesz, napiszę na nich te słowa, które zapisałem wcześniej. Moshe idzie na górę z tablicami, ale Bóg już, tak jak powiedział, napisze nowe tablicę, czyli zapiszę, ja, ja, Bóg, zapiszę tę tablicę, mówi nie, to teraz ty zrobisz to. I rzeczywiście Moshe dokonuje zapisania. I to Moshe już wykonuje ten zapis. Bóg ma rezerwę. Jest, można powiedzieć, niezadowolony z takiego obrotu sprawy. I jakkolwiek obdarza Moszego pełnym, pełną łaską, to jednak zmienia zdanie i mówi, ty napiszesz. Ty. To już jest twoja sprawa. Dlaczego? Dlatego, że ja już nie będę między wami. Będzie tylko moja obecność, co jest zupełnie czymś innym. Oczywiście Moshe jest na tej górze czterdzieści dni, nie je, nie pije. Zapisał tablicę. Schodzi z tablicami i tak w zasadzie można powiedzieć, że kończy się parsza. Parsza, która zaczęła się od liczenia synów Izraela, która raptem przybrała dramatyczną sytuację, dramatyczny obraz, w której zdarzenia toczą się lawinowo, zmieniają się o sto osiemdziesiąt stopni. Z momentu budowania świątyni mamy do czynienia z walką o przetrwanie idei. O przetrwanie idei. Trzeba powiedzieć, że to przetrwanie, tak jak już powiedziałem wcześniej, było okupione oczywiście krwią tych trzech tysięcy zabitych Izraelitów, którzy uwierzyli w Złotego Cielca. Jakie z tego wnioski? Czy warto? Czy rzeczywiście tak może być? Czy trzeba aż takich kroków, żeby udowodnić ludziom istotę, istotę bytu, istotę tego, czym jest Bóg? To jest bardzo trudny moment i w tej, w tych właściwie pięciu parszach, bo to jest ich pięć, Wajakhel i jeszcze Pekudei, następne dwie parsze, Te pięć parsz jest związanych z budową świątyni i tylko jedna, Ki Tisa, właśnie ta, o której w tej chwili rozmawiamy, mówi o czymś innym niż budową świątyni, takim fizycznym budowaniem świątyni. Mówi o budowaniu zasady, o budowaniu tego prawa boskiego. Oczywiście Bóg mówi: dobrze, będzie moja obecność z wami, będzie moja obecność z tobą, Moshe, ale już na innych zasadach. I to tyle, jeżeli chodzi o parszę Ki Tisa. Dziękuję Państwu.